Pojawiają się w sieci takie głosy, że państwo z dykty było za czasów rządów PiS i jest również za czasów rządów KO. Pan by się pod tym podpisał?
Uważam, że jest gorzej, dlatego że poprzednia władza była mniej udana, jeśli chodzi o PR i polityczny marketing. Nie ukrywam, że nie mam żadnych wątpliwości, że dochodziło do licznych nieprawidłowości, do złodziejstw. Było bardzo dużo polityków, którzy nie powinni być politykami, tylko powinni, w cudzysłowie oczywiście bardziej, pewnie odnaleźliby się w zorganizowanej grupie przestępczej, a nie w polskim parlamencie. Natomiast teraz ta grupa i ci posłowie i ten rząd jest bardziej sprofesjonalizowana, mają lepszych doradców marketingowych, potrafią dużą liczbę nadużyć, nieprawidłowości, czegoś, co wydaje się, że jest zero-jedynkowe, albo ktoś coś robi złego, albo coś dobrego. Potrafią rozmyć, potrafią robić wrzutkę polegającą na tym, że jeżeli jest jakaś afera, to nagle dzień później pojawia się jakaś kompletnie inna afera, która przykrywa tamtą aferę. Są po prostu lepsi z punktu widzenia marketingu, ale robią dokładnie to samo.
Tak, bo można powiedzieć, że dobry rząd można ocenić po tym, że jest dobry, że jak się zachowuje w sytuacjach kryzysowych. No i tak, za rządów PiS była pandemia, później konflikt, zaognienie konfliktu na Ukrainie, wojna na Ukrainie. No tutaj mamy, można powiedzieć, pierwszą taką katastrofę większą, czyli mamy tutaj powódź, no i już pojawiają się takie głosy, wielu komentatorów zarzuca władzy, że nie spisali się.
No to słowo nie spisali się tutaj jakby nic nie powiedzieć. Ja rozumiem, że niektórzy dziennikarze muszą używać eufemizmów, widząc, że coś jest ewidentnie nieprawidłowością. Rzeczywiście widzimy teraz ruchy polityków i to jakby jest podzielone te działania na dwa obszary. Pierwszy obszar to jest typowo wizerunkowy, bo jakiś piękniejszy pomysł może się pojawić w sytuacji, jeżeli ktoś rzeczywiście cierpi. Poza tym, że można pojechać oczywiście jako poseł, jako członek rządu, jako premier, sfotografować się z tymi, którzy mają potrzeby, poprzechadzać się po wałach przeciwpowodziowych, sfotografować się na tle gruzów, obiecać, że będą pieniądze, nakręcić makaron na uszy Polakom, że dostaną 21 miliardów złotych od nagle naszej Urszuli von der Leyen, co jest oczywiście nieprawdą, dlatego że Fundusz Spójności był już przyznany jeszcze za czasów PiS-u, w związku z tym te pieniądze nam się należą jak psu buda. Kwestia tylko i wyłącznie taka, że w łaskawości swojej pani Ursula von der Leyen, która chwilę wcześniej się tuliła i całowała niemal z panem Donaldem Tuskiem na powitanie, mówi, że w łaskawości ona teraz jako król Europy pozwoli Polakom przesunąć 21 miliardów z jednej tabelki w Excel na drugą tabelkę w Excel. Przecież to jest jakieś nienormalne. W tym samym czasie, co oczywiście media mainstreamowe o tym milczą, okazuje się, że Fundusz Spójności już nie jest tylko dla tych, którzy są najbiedniejszymi państwami w Unii Europejskiej, ale nagle tam się pojawia Austria. Austria, o tym trzeba krzyczeć. Austria nagle dostanie pieniądze z Funduszu Spójności, gdzie Fundusz Spójności jest dla tych państw, które są na dorobku. Austria z pewnością takim państwem nie jest. Lubelszczyzna dostanie w głowie młotkiem w efekcie tego programu, dlatego że jeżeli komuś zabieramy i żeby ktoś dostał, to ktoś musi cierpieć. Jestem więcej niż pewien, że to polskie regiony, te najbiedniejsze, dostaną obuchem na samym końcu w głowę. No ale cóż począć, no mamy taki rząd, jaki mamy. Ludzie sobie wybrali tych polityków, którzy przeprowadzili sprawniej kampanię prezydencką i którzy mieli zapewnione wsparcie ze strony środowisk i z funduszy lewicowych. To jest dla mnie absolutnie rzecz jasna. Nie mam tutaj żadnych złudzeń. No a my teraz robimy wszystko jako Konfederacja i Ruchy Wolnościowe, żeby budzić ludzi, żeby właśnie w tych momentach tragedii ludzkiej zobaczyli, jaka jest ta hipokryzja wśród władzy i że są ludzie, którzy chcieliby to zrobić po prostu inaczej. No ja ze swojej strony, panie redaktorze, no to nie chciałbym, żeby teraz powiedziało, żeby to zabrzmiało, co teraz ten Płaczek nie robił. Ja w tym czasie osuszacze dla gminy Pawłowice szukałem, żeby pomóc i udało się, a Sławomir Mentzen, który jest naszym kandydatem na prezydenta, żeby pokazać również, co my robimy, nie zdecydował się jechać na południe Polski, fotografować razem z powodzianami, tylko wpłacił 50 tysięcy złotych na Polski Czerwony Krzyż i to jest realna pomoc. Są służby od tego, które powinny być przeszkolone, jest WOT, są osoby, jest straż pożarna, ci ludzie wiedzą, jak pomagać. Problem polega na tym, że nie ma tych, którzy zarządzają tym wszystkim.
Według Business Insidera istniała możliwość spuszczenia dodatkowych 100 milionów sześciennych metrów sześciennych wody przed nadejściem wielkiej wody. Ma pan jakieś informacje w związku z tą sprawą?
No tak, w przestrzeni publicznej pojawiła się informacja, że rzeczywiście Czesi oficjalnie informowali naszych, czyli Polaków, o tym, że nadchodzi wielka woda, czyli powódź, która miała przewyższyć swoim kataklizmem 97 rok i okazało się rzeczywiście, że nasi nie zareagowali. Było robienie dobrej miny do złej gry. Przypomnijmy sobie, pan premier Tusk mówił Polakom, że wszystko jest okej, że nic się nie dzieje, że wszystko jest pod kontrolą. Okazało się, że nic nie było pod kontrolą. No i pojawiły się w tym czasie nagle polskie wody. Polskie wody o tyle nabrały wodę w usta na początek, a potem już wiedziały, w jaki sposób sprawnie kontrofensywę przeprowadzić. I zaczęła się oczywiście stara śpiewka, która od miesięcy, kiedy jestem w polskim parlamencie, się pojawia, czyli brak pieniędzy i obrzucanie odpowiedzialnością tych, którzy byli kiedyś u władzy. Jasno wszystkie informacje wskazują, że w Nysie nie musiało dojść do takiej tragedii, ale doszło do takiej tragedii, dlatego że polskie wody miały najpierw robić zrzuty, potem ich nie robiły, potem kiedy ich nie zrobiły, powiedziały, że to nie jest kwestia zbiorników, tylko kwestia wałów, a wały są w tragicznej sytuacji, dlatego że tamci poprzedni władzy przez 8 ostatnich lat nic nie było robione. To jest cały czas jakiś komizm sytuacyjny i próba przekonania Polaków, że nad czymkolwiek polski rząd panuje, nie panuje, a jeszcze, jeżeli jeszcze dojdzie do tej całej układanki sytuacja, że pan Kierwiński, pan minister będzie teraz odpowiedzialny za odbudowę Polski, słabo to widzę.
No może wystąpić jakiś pogłos, nie, tutaj oczywiście żartuję, bo sprawa jest bardzo, bardzo...
Nie słyszałem, bo jakiś pogłos był, panie redaktorze.
Tak, sprawa jest <laughs> właśnie bardzo poważna, o tym właśnie mówię, co też jest w ogóle dziwna sytuacja, że właśnie ściągają pana Kierwińskiego z Europarlamentu, on traci, można powiedzieć, dobrze płatną posadę, no i teraz zostaje de facto zdegradowany.
No tak, po pierwsze odpowiedzmy sobie na pytanie, jak bardzo pan minister Kierwiński musi kochać Polskę, jeżeli rezygnuje z wypłaty europosła, ona jest ogromna i przyjeżdża do Polski. Ja jestem bardzo zaciekawiony, ile będzie jako ekspert, jako teraz twarz, która będzie ratować wszystkich powodzian, będzie zarabiać w polskim rządzie, czy przy polskim rządzie jako ekspert. Oczywiście będę to weryfikował, ale co nie ma tutaj przypadków. Panie redaktorze, jestem przekonany, że to, że pan Kierwiński będzie teraz kierował projektem, który się wydaje, że jest nacechowany wieloma minami i wieloma bombami, bo to jest projekt, który to jest kwestia czasu, kiedy wybuchnie jakaś kolejna afera, że ktoś komuś nie pomógł, albo gdzieś doszło do jakiejś malwersacji, albo do kolejna afera, że podobno szabrowników nie ma, jak wiemy, że szabrowników, że wiem, że szabrownicy są.
Szabrownicy. A szubro to chyba to samo, podobne.
Przepraszam, szabrownicy, przepraszam, ja jestem już myślą na kolejnej konferencji prasowej, szabrownicy naturalnie, więc to jest jakby takie pole nacechowane tymi minami, natomiast w tym samym czasie kto wchodzi do Europarlamentu? Pani Gronkiewicz-Waltz, która jeszcze całkiem niedawno była twarzą znowu tych wszystkich afer związanych z kamienicami i tak dalej. Nie ma przypadków, myślę, że to jest cały czas ta sama klika i oni po prostu czasami odsuwają kogoś na bok, żeby opinia publiczna zapomniała o tym, kto coś złego, niegodziwego robił i potem, kiedy jest taki moment, kiedy ludzie zaczynają myśleć właśnie o tych szabrownikach, o tych powodziach, no to wtedy jest moment taki, że można kogoś wsunąć z powrotem, bo ludzie mają trochę te swoje czułki informacyjne przesunięte w trochę w innym obszarze i można zrobić taką wrzutkę i to jest ewidentna wrzutka.